O, i dotarliśmy tutaj do takiej dosyć ciekawej, okazałej świątyni. To jest kościół świętego Bartłomieja w Szobiszowicach. Szobiszowice to jest parafia w sumie w Gliwicach, ale ten kościół ma dosyć ciekawą historię. Dlaczego? Ten kościół, w sumie stary kościół z piętnastego wieku, on się znajduje przy ulicy Toszeckiej trzydzieści sześć i ma dosyć ciekawą historię, bo pierwsza wzmianka w ogóle o tym kościele, to sobie tak spacerek zrobimy, czyli o Szobiszowicach, które się kiedyś nazywały Petersdorf, a inaczej Piotrowice po polsku, pochodzi z tysiąc dwieście siedemdziesiątego szóstego roku i była to wówczas odrębna wieś rycerska. No i pod koniec trzynastego wieku istniała tu już parafia, którą uznaje się za jedną z najstarszych na Górnym Śląsku. W ogóle dokładna data tej budowy tego kościoła nie jest znana, prawdopodobnie pierwotny kościół drewniany. I tu jest sensacja, bo wybudowali templariusze. Ta parafia i kościół pochodzi z templariuszy w pierwszej połowie trzynastego wieku. W piętnastym wieku natomiast wzniesiono obecny kościół, położony na niewielkim wzniesieniu, był otoczony murem. Był on nieznacznie przybudowany w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. No i wówczas nastąpiły większe zmiany jakieś, jeśli chodzi o ten kościół. No, w drugim, drugiej połowie siedemnastego wieku dobudowano nawę i wieżę, no i kościół odnowiono w czasie wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. To jest bardzo ciekawa historia, bo gdzieś tam przeczytałem, że tutaj jeszcze w niektórych miejscach znajdują się jakieś symbole templariuszy. Ile z tego prawdy jest? Nie wiem. Jeżeli ktoś będzie brał i sobie tutaj gmerał, bo to gdzieś te symbole różnej maści są na tych właśnie, nie na ceglanych, nie tych licowanych, tylko na tych starych murach i podobno w środku może będzie taka możliwość, że wejdziemy, a zobaczmy zresztą od drugiej strony, to będzie dosyć ciekawe, będzie można w środku gdzieś tam popatrzeć, bo takie podobno ele- elementy są. Jak są wielbiciele pana Samochodzika i templariuszy, albo w ogóle wielbiciele templariuszy, no to, no to jest punkt, który musi zostać odwiedzony, bo inaczej tego nie widzę, bo jest to chyba praktycznie no, jedna z nielicznych mm, miejsc, gdzie byli templariusze na Śląsku. No oczywiście jest jeszcze Chudów. Na kanale znajdziecie e, informacje na temat Chudowa. E, jest to e, dosyć ciekawy taki zameczek. No, legendy głoszą, że gdzieś tam w Rudzie Śląskiej byli, to tam oczywiście też niby na kanale znajdziecie tematy z tym związane, ale, ale tutaj to jest na sto procent pewne, moi drodzy, że tu e, templariusze byli. Także weźmiemy, zobaczymy może tym nawą, znaczy o, o bocznym wejściem, jak wejdziemy, to tu będzie można może wejść. Także zobaczymy. Nie, tu też jest zamknięte. Gdzieś widziałem, że tu ludzie chodzili od którejś strony. W ogóle, jeżeli ktoś tutaj będzie kiedyś, to właśnie e, jest taki portal bodajże historia kropka org, czy coś tam historion kropka org, jakoś tak, tam można znaleźć dużo informacji na temat tej parafii w Szobiszowicach, tej starej, oryginalnej Templariuszy. I no polecam, żeby właśnie w komentarzu zrobić e, opis, gdzie ten symbol się znajduje. On znajduje się prawdopodobnie w środku. Prawdopodobnie w środku. A tu patrzcie, przy okazji możecie zobaczyć, jak samoloty latają i patrolują tutaj Gliwice. Też ciekawy element. Tak więc spacerek do Szobiszowic jest, szczerze mówiąc, wskazany. Polecam go wszystkim, którzy, jak już mówię, interesują się historią, templariuszami, zakonami rycerskimi. Polecam i pozdrawiam z Gliwic.